Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w czwartą niedzielę Wielkiego Postu i zapraszam do wspólnej refleksji nad Słowem Bożym. A dziś w Ewangelii według świętego Łukasza otrzymujemy przypowieść o synu marnotrawnym. Jest to odpowiedź Pana Jezusa na postawione zarzuty przeciwko Niemu przez faryzeuszy i uczonych w Piśmie, którzy zarzucają Jezusowi, że spędza czas z celnikami, z grzesznikami, że je z nimi posiłki. I Pan Jezus właśnie poprzez tę przypowieść ukazuje im, że Bóg jest miłosierny, że Bóg wybacza, że Bóg przychodzi do człowieka, wyciąga do niego ręce, przytul-, przytula go do siebie, jeśli ten prosi o wybaczenie, jeśli ten, tak jak właśnie ten młody syn w dzisiejszej Ewangelii, kiedy po tym jak się zagubił, kiedy zatracił wszystko to, co od ojca otrzymał, wszelkie łaski, majątek, wraca i prosi o przebaczenie, ojciec mu przebacza, ojciec mu wybacza. I porównuje Pan Jezus dzisiaj faryzeuszy i uczeni, uczonych w piśmie do tego starszego syna, który jest sprawiedliwy, który wypełnia zadania, jakie ojciec mu stawia, ale ma jedną wadę, nie potrafi wybaczyć swojemu bratu. I myślę, kochani, że i w naszym życiu zdarza się podobnie, kiedy jesteśmy sprawiedliwi, kiedy modlimy się, kiedy spędzamy czas z Panem Bogiem, ale kiedy przychodzi właśnie podanie ręki temu drugiemu człowiekowi, który przeciwko nam w jakiś sposób przewinił, tutaj pojawiają się problemy. I może właśnie prośmy w tą czwartą niedzielę o taką łaskę przebaczenia, o taką łaskę, jakiej uczy właśnie dzisiaj Ojciec, wyciągnięcia rąk do tych, którzy przeciwko nam zawinili. Prośmy właśnie o takie bycie miłosiernym względem drugiego człowieka, tak jak Bóg jest miłosiernym względem każdego z nas. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.